Dzień w minutę, Michał Kobosko. Jarosław Kaczyński zafascynował się postacią Daniela Obajtka. Szczerze mówiąc, im więcej wiemy, a coraz więcej wiemy każdego dnia o dokonaniach prezesa Orlenu, tym łatwiej jest zrozumieć tę fascynację. Domy i apartamenty za miliony, gigantyczne granty i dotacje, poustawianie swoich w spółkach Skarbu Państwa, a jak trzeba, to Obajtek kupił Kaczyńskiemu kilkadziesiąt gazet i portali regionalnych. Jak nie pokochać kogoś takiego? Obajtek symbolizuje wszystko to, czym nie jest PiS. Towarzysze Kaczyńskiego z partii są mocni w gębie, świetnie się podlizują, ale są totalnie nieskuteczni. Obajtek to przeciwieństwo na przykład Jacka Sasina. A przecież znamy na razie tylko, ciągle jeszcze, tylko część prawdy o Obajtku. On jest mistrzem także w jeszcze jednym. Tak skutecznie oplótł siebie wokół PiS i PiS wokół siebie, że partia władzy będzie miała kłopot z pozbyciem się go ze swojego układu. Nieprzypadkowo towarzysze z PiS tak ostro i zdecydowanie bronią Obajtka. Żeby odciągnąć uwagę od jego afer, próbują mamić nas nowymi ładami. Wiedzą doskonale, że jeśli Obajtek będzie szedł na dno, to pociągnie za sobą wszystko, także PiS i także sami wiemy kogo. Obajtek jest dzisiaj najgłośniejszym antybohaterem mediów, ale przecież nie jest sam i nie działa sam. Takich jak on postaci, no może działających na nieco mniejszą skalę, są w układzie władzy setki, jeśli nie tysiące. Ludzie Morawieckiego, ludzie Ziobry, ludzie starego Porozumienia Centrum. Kraj oplotła pajęczyna, oplotła ośmiornica, która wysysa pieniądze ze spółek i instytucji publicznych. Zbieramy tę wiedzę, ale dziś wiemy już jedno na pewno. Takiej skali przekrętów i wyłudzania pieniądza państwowego przez prywatną organizację jeszcze w polskim trzydziestoleciu na pewno nie było.